To, co przed chwilą widzieliście, to był oficjalny trailer Giants Software do naszej polskiej mapy Zielonka. Będziemy mieli już 14 listopada polskie DLC w Farmingu 22. W tym odcinku powiem wam, że Giants Software oficjalnie już się przyznał, że mapa ma polskie akcenty, chociaż zrobił to w troszkę dziwny sposób, ponieważ zaczął od tego, że tak naprawdę mapa jest inspirowana sąsiadami Niemiec, tak jakby tutaj chciał chyba zrobić trochę ukłon w stronę niemieckiej społeczności, że w sumie ta mapa to może ich też jakoś dotyczyć. Tak czy inaczej, inspiracja jest Polską oraz właśnie Czechami. Ja tu jednak widzę więcej polskich elementów. Tak czy inaczej, z tego odcinka dowiesz się, jak ta mapa będzie wyglądać, jakie mamy na niej naprawdę fajne obiekty, no i przede wszystkim, jak ona konkretnie będzie wyglądać. Także jeżeli jesteś tym zainteresowany, to zostaw już teraz łapeczkę w górę, możesz napisać jakiś komentarz dla zasięgu, na przykład super polska mapa, no i koniecznie obejrzyj do końca. No to na początek mam dla was kilka stopklatek właśnie z tego trailera. No trzeba przyznać, że te bociany wyglądają po prostu uroczo. Cała mapa będzie się składać z takich starych budynków. I owszem, ma to swój urok, ale jednak wielu graczy zwracało uwagę na to, że Giants przedstawił Polskę trochę jako kraj trzeciego świata. Zobaczcie na przykład również na ten konkretny budynek. Bloki z wielkiej płyty mają swój urok, ale również podkreślają fakt, że te budynki są po prostu stare. No tak, Giants Software zrobił na tej mapie skansen, był to co prawda celowy zabieg, no i zobaczcie, że te malowane domki naprawdę pięknie wyglądają. I serio, to jest skansen, to jest można powiedzieć taka zabytkowa osada, więc do tego absolutnie nikt nie powinien się przyczepić. To jest po prostu ozdoba tej mapy.
Kościół również wygląda pięknie i od razu mam skojarzenie z typową polską wsią. Zwróćcie również uwagę na słupy energetyczne, które przebiegają właśnie wzdłuż płotów. Warzywniak Natalia oraz poczta, czy czegoś trzeba więcej, to jest po prostu piękne. Kogucik Supermarket. Nie wiem, kto wymyślił tą nazwę, ale moim zdaniem zrobił naprawdę dobrą robotę. No a tutaj mamy jakiś ośrodek zdrowia i jak się dobrze przypatrzycie na chodnik, no to mamy ażurową kostkę, przez którą nawet przerasta trawa. A ten ciemny budynek to nie jest sala gimnastyczna, chociaż tak wygląda, tylko fabryka fortepianów. No a ktoś, kto wymyślił fabrykę zup, która nazywa się Zup Zup Zup, no to chyba kreatywnością się tutaj nie popisał. No trzeba przyznać, że to ujęcie nad jeziorkiem jest naprawdę śliczne. Ciągnik Fiata w akcji. No a tutaj zatrzymamy się chwilkę dłużej. Zobaczcie, mamy zagrodę dla świń, no i te świnki będą mogły sobie wychodzić z tej właśnie obory na taki delikatnie ogrodzony teren. Ciekawy jestem, czy na przykład z drugiej strony również będą mogły wychodzić, no czy te świnki raczej będą chowane tylko i wyłącznie w chlewie, a to będzie jedyny fragment, na którym będą mogły zobaczyć troszkę słoneczka. A tu mamy kurczaki. No powiem wam szczerze, że ten kurnik faktycznie wygląda, jakby był zbudowany co najmniej 80 lat temu, natomiast zwróćcie uwagę na inną rzecz. Te kurczaki chodzą sobie swobodnie. Czy zatem dostaniemy wreszcie kurnik, w którym kury nie będą ogrodzone od nas płotem, tylko będą mogły swobodnie sobie chodzić? Wielu graczy zarzucało twórcom, że ta mapa jest po prostu pusta. Moim zdaniem nie do końca tak to wygląda, ponieważ mamy tutaj po prostu fragmenty pól, one są prostokątne, ale o tych polach jeszcze co nieco opowiem. Owszem, pomiędzy tymi polami nie ma drzew, nie ma żadnych miec ani niczego takiego, ale moim zdaniem jest to akurat jeden z plusów tej mapy i za chwilę powiem wam dlaczego. No i mamy jeszcze uchwyconą piękną maszynę od marki Dewulf, służącą do zbioru plonów. Zobaczmy teraz jeszcze kilka screenów z tej mapy. No naprawdę, te bociany moim zdaniem są po prostu śliczne. Bardzo dużo dodają do klimatu. Popatrzcie też, jak ta mapa będzie prezentować się jesienią. Przeważać będą drzewa liściaste, które oczywiście będą mogły zmienić kolor swoich liści. Z tyłu możemy zauważyć te bloki z wielkiej płyty, ale oczywiście te bociany moim zdaniem są po prostu piękne. To, na co warto zwrócić uwagę, to też tekstura tego asfaltu, ponieważ widać tutaj, że ta droga nie jest idealna i ma swego rodzaju ubytki, czy też inaczej mówiąc dziury. Tak czy inaczej, uważam, że to wszystko jest ze sobą bardzo spójne, chociaż trzeba zwrócić uwagę na fakt, że no jednak Polska raczej wygląda już troszeczkę inaczej, jest po prostu troszkę nowsza. Popatrzcie tutaj na przykład na stary wóz, a w tle możemy zauważyć na przykład taki jakby mini ogródek. Trzeba przyznać, że są to detale, które moim zdaniem bardzo dobrze będą pasować do tej mapy. Z tyłu za domem najprawdopodobniej będziemy mieli betoniarkę oraz kupę jakiegoś, nie wiem, gruzu albo jakichś innych takich, można powiedzieć, odpadków.
Kolejną cechą charakterystyczną tej mapy będzie bardzo duża różnorodność, jeśli chodzi o ogrodzenia, także zwracajcie też na to koniecznie uwagę. Na tym screenie możemy zobaczyć pojazd marki Lizard, czyli pojazd, który nie jest licencjonowany. Jak dla mnie jest to skrzyżowanie jakiegoś pojazdu z Volkswagenem Transporterem starej generacji, tak czy inaczej będzie to pojazd, który najprawdopodobniej już na samym początku będziemy mieli na naszym gospodarstwie. Zwróćcie również uwagę tutaj na okno w takim przedziwnym kształcie. Czy kiedykolwiek coś takiego widzieliście w prawdziwym życiu? No a tutaj mamy fabrykę fortepianów. Takie blaszane schody to również jest raczej dość często spotykany widok w Polsce i jeśli chodzi o fabrykę fortepianów, to naprawdę warto wiedzieć kilka rzeczy. Po pierwsze, będziemy mogli wejść do tej fabryki, a po drugie, będziemy mogli generować tak naprawdę dochód pasywny. Przynajmniej takie informacje w tym momencie są przekazywane przez Giantsa. Oznacza to, że od każdego fortepianu, który uda nam się wyprodukować, będziemy mogli zarabiać odpowiednią ilość pieniędzy. Produkcja fortepianu będzie się odbywać tak, jak na przykład produkcja łodzi na mapie Last Silver Run, czyli po prostu będziemy dostarczać przez długi czas na przykład drewno i finalnie wyprodukujemy sobie taki fortepian, za który dostaniemy, podejrzewam, naprawdę dużo pieniędzy. No i teraz przyjrzyjcie się uważnie, ponieważ tak właśnie będzie wyglądać zielonka. Teraz dokładnie wiemy, gdzie będą jakie drogi, jak to wszystko będzie się tutaj prezentować. Zacznijmy od tego, że nasze główne gospodarstwo będzie tutaj mniej więcej na środku mapy. Dlaczego mówię główne gospodarstwo? Dlaczego, że tutaj nad polem 45 będzie gospodarstwo numer 2, a obok pola numer 62 będziemy mieli gospodarstwo numer 3. To jest chyba pierwsza mapa Giantsa, bo nie pamiętam żadnej innej mapy właśnie od twórców gry, żebyśmy mieli kilka gospodarstw. Moim zdaniem jest to naprawdę świetna wiadomość. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest pociąg. On będzie na mapie, oczywiście jak to na każdej mapie Giantsa obecnie, jednak trzeba zwrócić uwagę na to, że ten pociąg będzie na skraju mapy i nie będzie pełnił tutaj funkcji transportera po mapie, tylko po prostu będzie takim osobnym punktem, do którego będziemy mogli zawieźć towary i sprzedać je gdzieś tam na zewnątrz już poza mapą. Zwróćcie uwagę na różnorodność. Będziemy mieli dość dużo pól, które raczej będą małe i średnie, ale też będziemy mieli dość sporo terenów leśnych, na przykład tutaj w tej prawej części mapy. Jeśli natomiast chodzi o pola, to trzeba zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, będzie ich bardzo dużo. 91 pól to naprawdę jest imponujący wynik. Przede wszystkim będą to pola prostokątne lub nawet kwadratowe, ale znajdziemy też pola o troszeczkę nieregularnym kształcie. Dodatkowo te pola będą miały ogromny potencjał do połączenia. Popatrzcie, od pola numer 19 do 27 śmiało będzie można zrobić jedno duże pole właśnie dlatego, że przestrzeń pomiędzy tymi polami jest po prostu pusta.
Będziemy zaczynać na tej mapie z małymi poletkami, ale później, w miarę rozwoju naszego gospodarstwa, będziemy mogli zrobić naprawdę gigantyczną farmę. Moim zdaniem to jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ nie każdy lubi grać tylko i wyłącznie na małych polach, a po prostu te pola mają ogromny potencjał do tego, żeby je później połączyć w nieco większe areały. Wszystko wskazuje na to, że będziemy mieli również dość łatwy dostęp do wody. Mam tylko nadzieję, że Giants nie schrzani sprawy, podobnie jak to zrobił na mapie z DLC Horsch Agrovation, gdzie mogliśmy sobie jeździć po dnie jeziora. Uwagę zasługuje również fakt, że sklep będzie praktycznie na naszym gospodarstwie. Jedyne, co będziemy musieli zrobić, to po prostu przejechać jedną ulicę. Na mapie w okolicach pola numer 8 znajdziemy również boisko piłkarskie. No i ja jestem bardzo ciekawy, czy będziemy na nie w stanie wjechać traktorem oraz czy będziemy w stanie to boisko zaorać. Będziemy mieli postawionych też sporo różnych budynków produkcyjnych. Listę ich możecie znaleźć po lewej stronie ekranu. Idąc dalej, zobaczmy sobie jeszcze na kilka zrzutów ekranu z tej mapy. Jak widać, będziemy mieli naprawdę fajną wieżę widokową. I tutaj koniecznie muszę zwrócić uwagę na jeden aspekt. Popatrzcie w lewą stronę. Tutaj wygląda na to, że mamy taki jakby teleskop, taką jakby lunetę. Czy to oznacza, że będziemy mieli takiego easter egga jak w Farmingu 11? No powiem szczerze, ja bym bardzo sobie tego życzył. Na mapie Zielonka będziemy mieli zupełnie nowe gatunki drzewa. Jeżeli dobrze pamiętam, pojawi się dąb oraz buk. Tak czy inaczej, tutaj możemy zauważyć nowe właśnie drzewo. Liście wskazują na to, że będzie to dąb. No i mamy ten las, który jest takim lasem troszkę liściastym. Raczej nie będzie to mapa dla największych harwesterów, jeśli chodzi o drewno, ale i tak na pewno będzie się tutaj można bardzo dobrze bawić, nawet w wycinkę tego lasu. Będzie trzeba to robić, jeżeli oczywiście będziemy chcieli zrobić akcję fortepiany. Po prawej stronie widzicie nawet taką fajną jakby altankę, w której mamy przechowane drewno służące do palenia na przykład w kominku. A teraz czas na screena z parku. Jak widzicie, ten park będzie niedaleko naszego kościoła. No i nic by tutaj nie było dziwnego, piękne ławeczki, ładne stoliki, można sobie w szachy pograć, ale zwróćcie uwagę na ten konkretny stolik w prawym dolnym rogu. Tutaj na nim stoi sobie jabłko, takie złote jabłko. Czy to właśnie będą znajdźki na Zielonce? Moim zdaniem byłby to bardzo dobry trop, dlatego że przecież Polska słynie z jabłek. Złote jabłko? No, byłoby to naprawdę coś fajnego. Kogucik Supermarket. Czy trzeba czegoś więcej? Ja bym tylko chciał, żeby można było do niego po prostu wejść. I nie, wcale nie po to, żeby coś z niego wynieść, tylko po prostu, żeby sobie po nim pochodzić. Zwróćcie uwagę na ilość detali na tym zdjęciu. Z lewej strony na kwiaty rosnące bezpośrednio przy budynku. Budynek też ma specyficzną teksturę, jest drewniany z jednej strony, a z drugiej murowany i jak widzicie, ta cegła nie jest w żaden sposób otynkowana. Zwróćcie również uwagę na płoty, ponieważ tutaj widzimy kolejne ich rodzaje. Mamy taki płot kamienno-metalowy, tak mi się wydaje. Po drugiej stronie wygląda na to, że mamy płot taki betonowy, aczkolwiek mogę się mylić. Dajcie znać w komentarzach, jaki uważacie, że ten płot znajduje się po drugiej stronie ulicy.
Będziemy mieli też osiedle bloków z wielkiej płyty. Oczywiście to też bardzo pasuje do klimatu tej mapy. Sama mapa jest, jak widzicie, osadzona no już w czasach dość mocno minionych, natomiast uważam, że tego typu bloki do tej konkretnej mapy pasują po prostu świetnie. Twórcy zwracali uwagę na to, że na przykład będzie się ruszać pranie oraz wiatraki od klimatyzacji. No trzeba uczciwie przyznać, że po prostu te budynki bardzo pasują do tej mapy, no i oczywiście mają jakiś tam swój urok. Do tego będziemy mogli mieć wiatrak i taki budynek, który nie wiem jeszcze do czego konkretnie będzie służył. Na dachu budynku możecie zauważyć pięknego polskiego bociana. No i to by było na razie na tyle. Mamy całkiem sporo screenów właśnie z Zielonki. Wiemy, jak ona będzie wyglądać i jednym zdaniem mapę mogę podsumować następująco. Ona po prostu jest piękna. Bardzo mi się podoba, ale to jest moja personalna opinia. Uważam jednak, że ta mapa jest ze sobą bardzo spójna. Wszystkie budynki pasują do stylu tej mapy, chociaż, tak jak niektórzy zauważyli, troszkę Giants przedstawił Polskę jako kraj trzeciego świata. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Czy faktycznie jest to taki skansen, czy raczej jednak tak dokładnie wygląda polska wieś. Czekam na wasze komentarze, no i oczywiście, gdy tylko mapa zostanie wydana, to szykujcie się tutaj na naprawdę ciekawą serię na moim kanale. Trzymajcie się, no i do zobaczenia znowu, cześć!